Kuba, Janek, Piotr, Krzysiek, Grzesiek, Mateusz, Marek, Paweł, Sławek, Krzysztof, Grzegorz, Andrzej, Jędrek, Heniek, Tomek, Rafał, Alek, Olek, Rysiek, Romek, Daniel, Dawid, Adam, Łukasz, Darek, Franek, Michał, Marcin, Maciej, Maciek, Leszek, Jacek, Julian, Janusz, Witek, Robert, Antek, Kazimierz, Jerzy, Jurek, Karol, Wiesiek, Stefan, Józek, Radek, Dominik, Bogdan, Bohdan, Wojtek, Błażej, Bartosz, Bartek, Zenek, Piotrek, Konrad, Jan, Cezary, Czarek, Mirek, Artur, Gabriel, Mietek, Szymon, Arek, Zbyszek, Szymek, Edek, Jarek, Roman, Ryszard, Kasia, Bożena, Ala, Ania, Hanka, Magda, Ola, Dominika, Ewa, Karolina, Marysia, Barbara, Beata, Iza, Jagoda, Ela, Sylwia, Marzena, Grażyna, Małgosia, Danka, Joanna, Julia, Marta, Monika, Iwona, Agnieszka, Irena, Gabrysia, Justyna.